Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Duchowo przygotowujemy się do najbliższej niedzieli, a w najbliższą niedzielę będziemy świętować rocznicę poświęcenia Bazyliki Laterańskiej. To królowa wszystkich kościołów na świecie, to duchowe centrum. Rozumiemy, dlaczego Kościół chce, abyśmy świętowali i mieli to poczucie jedności z Rzymem, jedności z papieżem, bo przecież ta świątynia kiedyś była tym wyznacznikiem jednoznaczności z Kościołem rzymskim, jedności z papieżem. Ewangelia, którą słyszymy, jest nam dobrze znana. Ewangelia z drugiego rozdziału Ewangelii Jana, jak Jezus wyrzuca przekupniów ze świątyni. Tak, Pan Jezus wielokrotnie polemizował z kultem Starego Testamentu, pokazywał sztuczność, nadbudowę. Przypominamy sobie, że świątynia była, tak trzeba powiedzieć, prawdziwie rzeźnią zwierząt. Zwierzęta się kupowało na ofiarę, a więc następował handel, handel pieniędzmi. Nie każdą monetą można było płacić pewnie. Kapłani mieli jakieś zyski też z tego i znamy ludzkie serce, słabość ludzkiego serca i wiemy, że to przywiązanie może być przy. Czy świątynia może być targowiskiem, czy świątynia może być miejscem kupczenia, miejscem handlu. Zobaczmy, jak Jezus jest prawdziwie zdenerwowany. Mówimy o świętym gniewie. Wyrzuca przekupniów ze świątyni, rozrzuca monety bankierów. Puentą tego nauczania jest, gdy Jezus mówi: zbóżcie tę świątynię, a ja w 3 dni wzniosę ją na nową. Zbóżcie tę świątynię. Oczywiście wszyscy rozglądają się wokoło, a Pan Jezus mówi o sobie. Kochani, jest pewne piękno liturgii. Wiadomo, że w sposób wyznaczony przez przepisy liturgiczne oddajemy cześć Panu Bogu, uwielbiamy Go, dziękujemy, przepraszamy i rozumiemy, że piękno liturgii zbliża do Boga, piękno liturgii, ale też pewna taka czystość liturgii, bym powiedział. Czystość, czyli że tam jest jak najmniej mnie, każdego z nas, pewnego takiego indywidualizmu. Może z tego powodu liturgia jest taka trudna dla każdego. Może ktoś pomyśli na niedzielnej mszy, a tak chciałbym ręce podnieść w górę, jak w modlitwie uwielbienia w ruchu charyzmatycznym. A tutaj, no właśnie, nie? Gdzieś każdy dostosowuje się do pewnych standardów, ale myślę, że w tym jest piękno, to posłuszeństwo przepisom liturgicznym, to posłuszeństwo Kultu, który podoba się Bogu. Tak czasami mam taką intencję, Panie Jezu, mam taką nadzieję, że ta msza święta, którą odprawiłem, podoba się Tobie, że kult wraz z wiernymi jest oddawany w duchu i prawdzie, że tak raduje Twoje serce, tak modlę się. Nie, myślę, że no, wiadomo, nie ma odpowiedzi z nieba tak od razu, ale tak właśnie zadaję sobie takie pytanie duchowe i tak rozmawiam z Jezusem. Chciałbym, żeby ten kult podobał się Panu Bogu, żeby radował Jego serce, żeby tak trafiał do Jego serca. Oczywiście, kiedy mówimy o świątyni, kiedy Jezus wprost mówi na świątynię swego ciała, na pewno jest jakiś kult, który nie podoba się Bogu. Jaki? Ten lud czci mnie wargami, a sercem swym daleko jest ode mnie. Kochani, to jest konkret, czystość serca, piękno duszy. To ostatecznie ten kult odbywa się przeze mnie, to ja uczestniczę w kulcie, moje ciało uczestniczy w kulcie, moja dusza. I jest pewna czystość, czystość serca, czystość myśli, czystość intencji. No właśnie, tak, choć no, czystość intencji też jest ciekawa, prawda? Nie idę tutaj na oka proboszcza, żeby sąsiad mnie zauważył. Idę prawdziwie z miłości do Boga i mam nadzieję, że przez ten kult rozwinie się miłość do drugiego człowieka. <clears throat> Taką pomocą jest także drugie czytanie. Tak, wszystkie czytania są zbieżne gdzieś w podobnych tematach. Wy jesteście Bożą budowlą. Piękny obraz. W innym miejscu święty Paweł mówi o Kościele jako jednym organizmie. Ręka, noga, <laughs> wzrok, słuch i tak dalej. Nie? No i jedno. To jest bardzo głębokie pokazanie jedności, jedności. Ręka nie może powiedzieć nodze, nie jesteś mi potrzebna. Oko nie powie uchu, no po co tu jesteś, <laughs> tak? To jest głęboka jedność. Myślę, że ten obraz budowli, jednej budowli, no jest też tak pięknie mówi o jedności. Patrzymy na budynki, no powiemy, no jedna bryła, <laughs> jedna bryła. Cegła do cegły, cegła do cegły, filar do filara. No piękny jest ten obraz, nie? I pomyślcie o tej odpowiedzialności za tą budowlę. Święty Paweł wymienia. Ktoś składa fundament, ktoś buduje mury. No a wszystko jest otoczone łaską Chrystusa. Jeżeli ktoś zniszczy świątynię, tego zniszczy Bóg. Świątynia Boga jest święta i wy nią jesteście. Wy ją jesteście. Ale też jak świątynia każdego z nas podoba się Panu Bogu w tej jedności umysłu, serca, jedności Kościoła. Jedność jest szalenie ważnym tematem u Pana Jezusa. On w wieczerniku modlił się, aby byli jedno, aby byli jedno. Rozumiem świętych, którzy tak bardzo zabiegali o tę jedność, tak rozumieli serce Jezusa.
Ekumenizm, rozumiemy ruch ekumeniczny, rozumiemy jedność między nami, czasami osobami zwaśnionymi, jak ubolewamy nad wojną, która przecież jest konfliktem interesów, jest nienawiścią pewnych obszarów, pewnych państw. Jak Jezusowi podoba się jedność i wszelkie dążenie do jedności, do tej rodzinności, którą chciał. Budujmy tę jedność, nie? Gdzie pytajmy się, na ile znoszę jedność wokół siebie. I pierwsze czytanie z księgi proroka Ezechiela, 47 rozdział. Bardzo lubię to czytanie. Jest mowa, taki obraz duchowy o rzece, która wypływa ze świątyni na wschód, rzece, która powoli rozrasta się do potężnych rozmiarów rzeki, że nie sposób ją przejść. Piękny obraz. Najpierw zapytam o pragnienie, bo to woda. Pomyślcie, że są dobre pragnienia i są złe pragnienia. Dobrze by było się nad tym zastanowić. Dobre pragnienia prowadzą do dobra, złe pragnienia prowadzą do zła. Pragnienie. I jak czasami duchowy porządek musimy robić z pragnieniami, z myślami, z intencjami. Tak, robić porządek, nie? Czy ta intencja podoba się Panu Bogu, czy te myśli podobają się Panu Bogu. Weryfikować. Ale pragnienie, no, <laughs> pragnienie świętości. Nikt z nas nie będzie świętym, nie pragnąc tej świętości, nie chcąc tej świętości. Gdzieś dystansujemy się od pewnych rzeczywistości. Świat internetu, świat telewizji, otoczenie zabił pragnienia, zabił duchowe tęsknoty, zabił, nie? Dzisiaj jesteśmy takim, no właśnie, nie? Nie mamy tych wysokich aspiracji, wysokich tęsknot. Gdzieś szukamy chrześcijaństwa, które najmniej kosztuje, najmniej mnie jakoś zobowiązuje. Myślę, że dzisiaj też dużym problemem, zwłaszcza młodego pokolenia, są dziurawe sumienia. Sumienie, co to jest? Jak kształtować sumienie? Ja pamiętam książkę z dawnych lat, jak kształtować charakter. No, to relikt przeszłości, kto dzisiaj takie książki czyta, komu zależy. Ale też oddaliśmy weryfikację sumienia obiegowym poglądom. Gdzieś sam do końca nie wiem, co powiedzieć, ale właśnie, no cóż, internet mi powie, co jest dobre, co jest złe. Może wejść w taki egoizm nawet. Myślę, że wielu słyszy, ty decydujesz, co jest dobre, co jest złe. No, chciałbym się powiedzieć, jesteś jak Bóg. Tak, jesteś jak Bóg. No właśnie, nie? I Z taką trudnością też, coraz większą trudnością oddajemy się jakiemuś autorytetowi, choćby autorytetowi kapłana, czy oficjalnego nauczania Kościoła, nie? Tak, no właśnie. Bardzo piękny obraz pragnienia. Woda, pomyślcie w środowisku żydowskim tamtych czasów, jak cenna była woda, jak woda znaczy życie, woda znaczy hojność, hojność Pana Boga. Tam, gdzie była woda, tam rozkwitała roślinność, nie? Konieczna była woda. Gdzie nie ma wody, jest pustynia. Dziś są ogromne regiony pustyni. Dziś potrzebujemy wody. Przyznam się szczerze, że ten obraz tak pięknie mi mówi o Duchu Świętym, nie? Duch Święty, nie? Jest pewna hojność Ducha Świętego, jest pewna wylewność Ducha Świętego, jest pewna obfitość Ducha Świętego. Pytanie, czy tęsknię, czy pragnę, czy marzę. Tak, w życiu chrześcijańskim można marzyć i trzeba marzyć o wylaniu Ducha Świętego na każdego, na każdego. Jest jakaś doskonała miara, którą kształtuje Pan Bóg. Jest jakaś wielkość, którą kształtuje Pan Bóg. I Pan Bóg jest hojny. Pan Bóg jest hojny. Tylko pytanie, czy ja z tej hojności korzystam. Przepiękny obraz z księgi proroka Ezechiela o tym wylaniu, o tej rzece. Z powodu tej rzeki, tam gdzie dochodzi ta woda i roślinność daje pokarm, liściem przyczyniają się, że stają się lekarstwem. Jakiś motyw uzdrowienia, jakiś, nie wiem, jakieś dotknięcie raju, chciałby się powiedzieć, nie? Gdzie Duch Święty, tam raj, tam boska rzeczywistość. Ale też wracam do tej hojności. Bóg nie potrafi dawać mało, Bóg zawsze daje hojnie, hojną ręką, byśmy z tej rzeczywistości korzystali. Myślę też o tej jedności z Rzymem, jedności nagle liturgia chce, żebyśmy połączyli się z papieżem, połączyli się z tym kościołem, bazyliką, która oznacza jedność między wszystkimi kościołami, wspólnotami. Wracam do tej myśli, jak Panu Bogu podoba się jedność, jednomyślność i takie, to jest też dar Ducha Świętego, nie? Gdzieś ta nasza małostkowość czasami, ja uważam, ja myślę, ja sądzę, czasami gdzieś trzeba by zweryfikować w Duchu Świętym. Tego życzę. Kochani, oczywiście zaproszenie jeszcze. Zapraszam na katechezę biblijną regularnie, każdy piątek, przepraszam, W każdy poniedziałek o godzinie 18:30 jest katecheza biblijna. Jesteśmy na Blachowni otwarci, dostępni. Wystarczy przyjść do salki Caritas. W najbliższym czasie, tak lud Boży zadecydował, będziemy rozważać dwie drogi, Piotra i Judasza, Piotra i Judasza. No, ciekawy temat, jeden i drugi powołany przez Pana Jezusa, a gdzieś nastąpiło pęknięcie i u jednego, i drugiego. I te pęknięcia duchowe z biegiem czasu też będziemy analizować. I zapraszam 16 listopada tego roku do kina Helios w Ogrodach Odrzańskich na film Wielkie Zawierzenie. Czytałem jedną, drugą recenzję. Jest książka dostępna na rynku Ostrzeżenie, świadectwa i proroctwa o oświeceniu sumień. Czy taki błysk ze strony Pana Boga, takie w mgnieniu oka oświetlenie rzeczywistości, tak jak Pan Bóg to widzi. Wiem choćby o nawróceniu Amesa, tego, który napisał oczami Jezusa. Był przestępcą, był kryminalistą. Co się stało? Zobaczymy w filmie. Film zdobył pierwszą nagrodę na 39. Międzynarodowym Katolickim Festiwalu Filmów i Multimediów Niepokalana. Cena biletu grupowego 15 zł. Zapraszam, zapraszam. To taka prostsza katecheza, łatwiejsza, ale myślę, że szalenie ważna. To jest pytanie o sumienie, o używanie sumienia, o pozwolenie, by sumienie było narzędziem Boga, by Bóg mógł mówić. Kiedy gaszę sumienie, sumienie przestaje się odzywać i to jest może problem wielu, wielu osób, a dziś obyśmy budzili sumienia, by były głosem Boga. Niech was błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Serdecznie was pozdrawiam. Zostańcie z Bogiem.